Cześć, z tej strony Magda Hajkiewicz i witam Cię w kolejnym odcinku mojego podcastu, do którego zainspirowała mnie ostatnia rozmowa z moją podopieczną i jej schemat autosabotażu, o którym mi opowiedziała. I o ile wiele autosabotaży brzmi tak, to znaczy wymaga pracy nad tym, żeby jednak zastanowić się, na ile to, co podpowiada nam nasza głowa, rzeczywiście jest prawdą. I wiele autosabotaży, czy praca z wieloma autosabotażami polega na tym, żeby jednak te nieracjonalne myśli wyłapywać, żeby je trochę rozłożyć na czynniki pierwsze, żeby popracować różnymi narzędziami, dzięki którym y, będziemy w stanie zatrzymać automatyczny potok myśli i automatyczny potok emocji, które za tymi myślami niejednokrotnie idą, i sobie ten temat zracjonalizować. Przykład takiego e, autosabotażu, czy może takiego bardziej błędnego koła w tym, w tym przypadku, e, takiego nie za bardzo racjonalnego, nad którym można pracować poprzez zmianę myślenia, jest na przykład to, że ja nie mogę jeść przy innych osobach, bo jak ja jem, to wtedy wszyscy na mnie patrzą i mnie oceniają. I to się może brać z różnych rzeczy, nie o tym dzisiaj będę nagrywać, natomiast no zazwyczaj jest to myśl, czy jest to przekonanie, które stanowi zniekształcenie poznawcze, bo nie jest tak, że jak jemy, to absolutnie wszyscy nas oceniają i wszyscy na nas patrzą. Zazwyczaj jednak ludzie patrzą w swój talerz i taka myśl, że wszyscy na nas patrzą i nas oceniają, zazwyczaj bierze się z tego, że rzeczywiście w przeszłości usłyszeliśmy nieprzyjemne komentarze albo otaczaliśmy się w takim środowisku, które sprawiło, że tak myślimy. Natomiast w takiej ogólnej populacji czy w ogólnym systemie raczej to by się nie działo aż tak często, a skoro ta myśl nam przeszkadza, bo wtedy przestajemy się spotykać z innymi ludźmi albo jeść przy innych ludziach, a potem ten żal zajadamy w domu i to poczucie niesprawiedliwości, że wszyscy mogą jeść, tylko ja nie, bo mnie na przykład wszyscy będą oceniać, no to ja nie mówię, że takie sytuacje się nie przydarzają. Ja nie mówię o tym, że to nie jest trudne dla tej osoby, natomiast mówię o tym, że z zasady jest to zniekształcenie poznawcze i z zasady nie jest tak, że wszyscy nas oceniają, że wszyscy nas krytykują yy, i że no, z zasady możemy jeść przy innych ludziach i nawet jak takie komentarze się wydarzają, no to wtedy uczymy się na przykład jakiejś postawy asertywnej, staramy się trochę w cudzysłowie wychować te osoby, które nam takich komentarzy udzielają, a jeżeli to nie przynosi skutku, to na przykład od tych konkretnych osób, nie wiem, no, trochę rozluźniamy relacje. Ale jest taki mechanizm, jest taki autosabotaż, o którym będę mówić nie tylko z perspektywy mnie jako psycholożki, dietetyczki, psychodietetyczki, ale mnie jako kobiety, bo to jest bardzo istotna rzecz w tej kwestii. I zdaję sobie również sprawę, że W ogólnej populacji to, o czym zaraz powiem, nie jest jakąś szczególną normą. To znaczy też to, że w taki sposób myślimy, że w taki sposób się sabotujemy, raczej wynika z naszych doświadczeń i raczej rzadziej niż częściej, może inaczej, raczej nie jest to taka sytuacja, która na pewno nam się przytrafi. Natomiast z drugiej strony jest to sytuacja, która nie jest tylko o tym, że ktoś nam może uciąć jakiś komentarz przy stole, od czego generalnie raczej nic nam się fizycznie nie stanie i nie grozi nam niebezpieczeństwo, ale w tym autosabotażu, o którym zaraz powiem, no niestety to nie jest takie łatwe, bo nie możemy z góry wykluczyć, że na pewno nic się nie stanie, że na pewno wszystko będzie okej, dlatego że ten autosabotaż wiąże się z nie tylko samym poczuciem bezpieczeństwa, czyli z naszym wewnętrznym poczuciem, jak my czujemy się dobrze i bezpiecznie, ale po prostu z bezpieczeństwem. I historia, którą opowiedziała mi moja podopieczna, zresztą usłyszałam ją już nie pierwszy raz, bo wielokrotnie opowiadam ten schemat choćby przy szkoleniach, które mówią o tym, jakie mogą być przyczyny różnych no, niezdrowych zachowań żywieniowych, czy różnych zaburzeń, czy chorób. A mianowicie, jeżeli mówimy o bulimii czy o anoreksji, to jednym z takich schematów, na bazie których może się rozwinąć albo jedna, albo druga choroba, to jest schemat nadużycia, nadużycia seksualnego, schemat tego, że ktoś doświadczył przemocy. Dlatego, że jeżeli ktoś w szczupłym ciele e, doświadczył przemocy, najczęściej są to kobiety, ale, ale nie tylko. Jednak no w tym przypadku zdecydowanie statystycznie częściej są to kobiety. Kobiety, które są postrzegane obiektywnie jako atrakcyjne, to znaczy się wpisują się w kanon takiej szeroko pojętej atrakcyjności. I jeżeli one doświadczyły przemocy, to jest to ścieżka do tego, żeby w naszej głowie zrodziło się takie połączenie, że jeżeli ja wyglądam dobrze i atrakcyjnie, to wtedy podobam się mężczyznom, a nie każdy mężczyzna ma dobre zamiary. I to jeżeli ja wyjdę z tego kanonu i nie będę obiektywnie postrzegana jako osoba atrakcyjna, to będę bezpieczniejsza, bo nikt się nie będzie za mną oglądał, nikt nie będzie się mną interesował, nikt nie zechce zrobić mi krzywdy i na poziomie nieświadomym to prowadzi do jedzenia, bardzo dużej ilości jedzenia, żeby ukryć się w ciele, które jest społecznie postrzegane jako nieatrakcyjne, bo będąc osobą z nadwagą czy osobą chorującą na otyłość, statystycznie rzadziej nam się może taka sytuacja przytrafić. W drugą stronę to również może pójść w anoreksję, również na poziomie nieświadomym, dlatego że schowanie się w ciele z kolei zbyt szczupłym, również takim, które społecznie jest postrzegane jako nieatrakcyjne, również może wiązać się z większym poczuciem bezpieczeństwa, no bo nikt nie chce mi zrobić krzywdy, jeżeli ja się nie rzucam w oczy, to jeżeli ja nie jestem atrakcyjna, jeżeli ja jestem mała i prawie mnie nie widać. I ten temat urodził się właśnie na ostatniej konsultacji, a mianowicie jedna z moich podopiecznych, oprócz takich przyczyn żywieniowo, psycho, psychodietetycznych, o których rozmawiałyśmy w kontekście tego, co utrudnia jej redukcję masy ciała, to ona właśnie opowiedziała też o takim autosabotażu, że zauważyła coś takiego, to znaczy na szczęście jej nic aż tak dramatycznego nie spotkało, natomiast zauważyła bardzo duże połączenie pomiędzy tym, że kiedy była szczuplejsza, doznawała takich bardzo nieprzyjemnych sytuacji, gwizdania, zaczepiania, no generalnie zwracania na siebie uwagi w momencie, kiedy przytyła dwadzieścia kilogramów, chociaż to nie było jeden do jednego, to znaczy to nigdy się nie dzieje na poziomie po pierwsze świadomym, po drugie to nie musi być jedyna przyczyna, ale zauważyła, że kiedy przytyła dwadzieścia kilogramów, to te, te sytuacje zniknęły. I ja stanęłam w takiej sytuacji, w której zresztą powiedziałam mojej podopiecznej, że sama bym się chętnie kogoś poradziła, najchętniej psychoterapeuty. Co z tym dalej zrobić? Jak z tym pracować? To znaczy, z jednej strony my jako kobiety chcemy sobie mówić, czy może inaczej, ja jako specjalistka chciałabym wpłynąć na to, czy poprowadzić rozmowę w taki sposób, żeby dana osoba jakoś przepracowała trochę ten lęk i uświadomiła sobie, że być może są to obawy na wyrost, ale co jeśli nie? I mówię to jako kobieta, bo ja ten podcast, myśląc o tym podcaście, w sumie wiedziałam, że jak ja zacznę o tym mówić, jak sobie myślałam, co chcę powiedzieć, to trochę to jest taki podcast rozgrzebujący dziurę w ziemi i ja trochę nie mam odpowiedzi, czy nie mam konkluzji. Chyba chciałam wysłać taki trochę apel do społeczeństwa, być może też wpisujący się w ten e, ogromny trend, który teraz panuje na Instagramie, na TikToku, pokazujący, e, w którym to trendzie kobiety starają się postawić, e, w, odwrócić rolę i pokazać, z jak wieloma absurdami my jako kobiety na co dzień się e, zmagamy. E, Jednym z ostatnich takich filmików na Instagramie, który mi się rzucił, to było to, że kobieta wychodzi z dzieckiem na spacer, a jakaś staruszka podchodzi i mówi: o, jak miło, że pomagasz swojemu mężowi z wychowywaniem dziecka, dzięki tobie ma pewnie chwilę dla siebie albo chwilę na to, żeby posprzątać. Brzmi jak absurd w tej konfiguracji, a jednak w innej konfiguracji pada dużo, dużo częściej i mi się osobiście bardzo ten trend podoba, bo czasami musimy coś zobaczyć w krzywym zwierciadle albo właśnie um, odwrócić rolę, żeby zobaczyć, jak absurdalne jest to, co społecznie jest zupełnie akceptowane. I z tym e, autosabotażem, które właśnie wiąże się z tym, że w momencie, kiedy na przykład zaczynamy chudnąć, pojawiają się w nas obawy, pojawia się w nas obawa przed wychodzeniem z domu, pojawia się w nas, w nas ta myśl, że coś może nam się stać, bo mamy takie doświadczenia albo słyszeliśmy o takich e, sytuacjach, to zastanawiam się, jak z tym pracować. To znaczy, czy z jednej strony próbować sobie racjonalizować, że przecież większość ludzi nie jest zła, bo tak jest, większość ludzi nie jest zła, ale z drugiej strony nadzianie się na tą sytuację, która zła by była, to nie jest kwestia tego, że ktoś nam rzuci jakiś e, komentarz, czy ktoś nam coś powie przy rodzinnym stole, ktoś rzuci, że może nie powinniśmy tyle jeść, bo jesteśmy na diecie, tylko to może doprowadzić do sytuacji, która realnie zagraża naszemu życiu lub zdrowiu. I zastanawiam się, na ile my jako społeczeństwo powinniśmy głośno o tym mówić, powinniśmy się nagłośnić, może tak samo jak w tym przypadku tego trendu zamiany ról. Może też powinniśmy zrobić taką akcję informującą, może też społeczeństwo, mężczyźni powinni się dowiedzieć o tym, że taki problem istnieje. Ja nie wiem, jak ten problem rozwiązać. W sensie dla mnie rozwiązaniem bardzo wielu problemów jest edukacja. Ja bardzo wierzę w edukację i wierzę w to, że bardzo wiele błędów w życiu popełniamy przez to, że nie mamy wiedzy i dostarczenie wiedzy powoduje, że tych błędów przestajemy popełniać, że czasami może mówimy coś niemiłego innym ludziom, dlatego że nie mamy wiedzy, że to może być w ogóle niemiłe. Mówimy coś, bo tak mówiono zawsze, mówimy tak, bo mówili tak nasi rodzice, dziadkowie, mówili tak wszyscy w naszym otoczeniu i dla nas to było coś zupełnie normalnego, ale nagle stykamy się z edukacją, ktoś z nami się dzieli drugim punktem widzenia, ktoś nam mówi o tym, czym dla niego jest to, co my właśnie powiedzieliśmy i się orientujemy, okej, może to nie było miłe, więc ja wierzę w edukację, to co robię na swoich kanałach, social mediach, blogu, newsletterze, wszędzie gdzie jestem, to jest edukacja i tak się sama głośno zastanawiam i w sumie chyba chcę Was, chcę Ciebie, drogi słuchaczu bądź droga słuchaczko, zapytać, czy masz takie doświadczenia za sobą? Może Możesz podzielić się nimi w komentarzu bądź pod najnowszym postem, który dodam też na swoich social mediach. A może ktoś z Was zna, ma jakiś pomysł, co my z tym jako społeczność, jako ludzie możemy z tym zrobić, bo ja mam świadomość, że osoba, która doświadczyła tego rodzaju przemocy, będzie widziała powtórzenie takiej sytuacji jako bardziej prawdopodobne. To jest taki naturalny psychologiczny mechanizm. Ja po dwukrotnym zalaniu mieszkania, które było dla mnie yy, traumatyczne, to może za duże słowa, ale było bardzo ciężkie. Jakby to nie była trauma przez duże T, gdzie coś groziło mojemu życiu lub zdrowiu lub byłam czegoś świadkiem, natomiast na poziomie stanu, w jakim była moja psychika wtedy, e, pierwsze zalanie okej, natomiast drugie ono mnie zupełnie rozłożyło na łopatki, więc było to sytuacja, nazwijmy to przez małe T. E, to potem przez dwa miesiące my wychodząc do żabki, która <laughs> jest w bloku obok, zakręcaliśmy wodę razem z mężem. Oczywiście z czasem e, ryzyko ponownego pęknięcia wężyków nie jest w tym momencie mniejsze niż było mniejsze zaraz po zalaniu, bo zakładamy, że założyliśmy już na tyle wytrzymałe wężyki, że przez dziesięć lat nic się nie powinno stać, a jednak z jakiegoś powodu wtedy zakręcaliśmy tę, tą wodę, teraz jej nie zakręcamy, dlatego że w naszej percepcji wtedy po przeżyciu tego ciężkiego wydarzenia powtórka tego w naszej głowie była bardziej prawdopodobna i mieliśmy realny przed tym lęk. I tak samo jest w przypadku, kiedy nam się przydarzy coś trudnego, traumatycznego, również właśnie w tej sferze związanej z tym, że ktoś nas skrzywdzi i my to łączymy z naszym wyglądem, to oczywiście, że osoby, które to przeżyją, będą miały z tyłu głowy większy lęk, będą się bardziej bały powtórki z tej sytuacji, wcale niekoniecznie zasadnie. To znaczy to, że raz doświadczyły takiej sytuacji, nie znaczy, że drugi raz również jej doświadczą. To znaczy, że jest to bardziej prawdopodobne niż w przypadku innych osób. Ale z drugiej strony, czy to jest argument co do tego, żeby uważać, że to nie jest problem, że takie sytuacje się nie dzieją? No dla mnie jako kobiety absolutnie nie, bo uważam, że powinniśmy coś z tym zrobić, powinniśmy głośno o tym mówić, że jeżeli przechodzimy koło budowy i na nas panowie gwiżdżą, to to nie jest okej. Jeżeli ktoś nas komplementuje w sposób dwuznaczny, to to nie jest okej, że to nie jest miłe. Dla mnie to w ogóle nie jest miłe usłyszeć od kogoś obcego, że y, jestem piękną kobietą, bo ja szanuję komplementy tylko i wyłącznie takie, które mówią o czymś, na co ja miałam wpływ. Jeżeli ktoś komplementuje moją pracę, ja na swoją pracę miałam wpływ. Na swój wygląd, no come on, no mogę zrobić makijaż, ale poza tym, no to są geny, geny moich rodziców. Nie mam na to wpływu. Miałam ostatnio taką sytuację, ja jestem, ja osobiście w takim miejscu, że po prostu, brzydko mówiąc, mam na to wywalone, ale byłam ostatnio w banku i spotkanie w banku w związku z ze wspólnotą mieszkaniową wymagało tego, że nie było to na poziomie banku e, tych okienek, tylko trzeba było przejść na poziom biura. Żeby przejść na poziom biur, no to e, musiał otworzyć drzwi pan ochroniarz. I ja pytam, mówię panu ochroniarzowi, dzień dobry, potrzebuję się dostać na górę na spotkanie, a pan ochroniarz mówi, no ale ja nie wiem, czy panią wpuszczę, bo chciałbym jeszcze przez chwilę popatrzeć na tak piękną kobietę. I ja myślę sobie, serio, stary dziadzie? Przede mną był mój kolega, którego też pan ochroniarz musiał wpuścić. Domyślam się, że mój kolega nie usłyszał takiego komentarza, jaki usłyszałam ja i myślę, że warto o tym mówić, bo chyba żyjemy już w czasach, kiedy warto byłoby się zorientować, że to nie jest okej, że nie wiem, może jestem jedyna. Powiedzcie mi, jeśli się mylę. Powiedzcie mi, jeżeli uważacie inaczej. Napiszcie w komentarzach, jakie macie na ten temat zdanie, bo domyślam się, że pewnie będą też zdania pod tytułem ach, wy teraz wszyscy jesteście wrażliwi, ale serio, czy my musimy komplementować w tak defaultowych, nie znajduję polskiego słowa, tak po prostu no, defaultowych sytuacjach to, że ktoś jest piękny, że jest piękną kobietą, że pięknie wygląda, naprawdę. Powiedzcie dziewczyny, czy macie tak samo, ale ja naprawdę y, lubię dostawać komplementy, które dotyczą tego, na co miałam wpływ, a nie na to, na co nie miałam wpływu. I coś, co też odbiera mi poczucie bezpieczeństwa, no bo nie będziemy się chyba wszyscy oszukiwać, że komplementy związane z wyglądem mogą wprawiać nas w poczucie niebezpieczeństwa, dlatego że wiele sytuacji, które realnie są niebezpieczne, zaczynają się właśnie od tego. I tak sobie głośno myślę, co powinniśmy z tym zrobić. Po pierwsze, myślę, że warto być w ogóle świadomym takiego mechanizmu i mówię to w kontekście na przykład naszych problemów z masą ciała, bądź naszych emocjonalnych problemów z masą ciała, że jeżeli mamy takie doświadczenia, coś niestety nam się takiego przytrafiło, to że to na poziomie nieświadomym może bazować, czy może wpływać na nasze poczucie bezpieczeństwa, bo poczucie bezpieczeństwa jest jednym z absolutnie fundamental- jest jedną z absolutnie fundamentalnych potrzeb. I jeżeli to poczucie bezpieczeństwa jest zagrożone, to my natychmiast próbujemy zrobić coś, żeby poczuć się bezpieczniej. I czasami to poczuć się bezpieczniej na poziomie nieświadomym oznacza schować się w ciele, które jest yy, nieatrakcyjne. I możemy sobie czasami nie zdawać sprawy, więc myślę, że po pierwsze zauważenie tego jest rzeczą, z której warto sobie zdawać sprawę. W drugiej kolejności nad tym poczuciem bezpieczeństwa pracować, to znaczy Na pewno w tym przypadku pomoże terapia, w tym przypadku e, psycholog to jest za mało e, na, do pracy nad poczuciem bezpieczeństwa. Natomiast z drugiej strony uważam, to jest moje zdanie, że praca nad swoim własnym poczuciem bezpieczeństwa to nie wszystko, bo my powinniśmy jednak zrobić coś systemowo, coś społecznie, żeby problem przemocy wobec kobiet yy, był mniej powszechny, bo jest powszechny. I ostatnio przy okazji różnych dyskusji gdzieś w internecie i poza internetem w mediach widziałam takie pytanie, żeby ktoś uargumentował, a jakie prawa ma kobieta, których nie ma mężczyzna. I rzeczywiście na poziomie praw takich ogólnych, gdzieś zapisanych, jest nierówność płacowa. Natomiast mamy dostęp do edukacji rzeczywiście już taki sam, mamy dostęp do praw wyborczych rzeczywiście już taki sam, e, możemy piastować w większości, znaczy no możemy piastować te same, te same stanowiska, czy to jest równe, czy nierówne, to jest inna kwestia. Natomiast myślę, że w takim niepisanym prawie, e, w takim czymś, co nie wynika z żadnego kodeksu czy z żadnej litery prawa, ale jednak wisi gdzieś w powietrzu i wisi gdzieś w naszym społeczeństwie, to jest to, że coś, czego mają mężczyźni, a czego my nie, nie mamy my, kobiety, to jest prawo do czucia się bezpiecznie. I ja sobie zdaję też sprawę, że to czasami działa w drugą stronę. To znaczy są takie zachowania, w których niektórzy mężczyźni z bardzo może wątpliwym jakimś kodeksem moralnym, ale jednak z jakimś kodeksem moralnym mają tak, że kobiety nie uderzą, ale mężczyzna to spoko. I ja jakby chciałabym, żeby panowie też wiedzieli, że my jako kobiety, albo przynajmniej jako kobieta to widzę, że to też jest absolutnie nie fair, że my w niektórych, jako kobiety, my w niektórych sytuacjach e, w styku z takim osobnikiem o wątpliwej moralności miałybyśmy taryfę ulgową, bo jesteśmy kobietą, a facet za przeproszeniem dostałby w mordę. Ja sobie zdaję sprawę, że tak jest. Natomiast e, jest dużo takich e, sytuacji, w których e, mężczyźni nie doświadczają tego, mężczyźni nie wiedzą, co to znaczy, że jak się wraca, e, może nie chcę nikogo dyskryminować, tak? Mówić, że mężczyźni, natomiast mężczyźni w większości, może tak, mężczyźni w większości nie, nie wiedzą, dopóki nie powie im tego jakaś kobieta, że jak się wraca nocą z gdziekolwiek, to my nie chodzimy w słuchawkach na uszach, bo to jest niebezpieczne, bo musimy nasłuchiwać. Mamy zazwyczaj połączenie z koleżanką albo wysyłamy położenie G P S komuś bliskiemu, żeby, żeby ta osoba, żeby ktoś bliski wiedział, gdzie my jesteśmy. Że jak wychodzimy, nie wiem, na imprezę, to musimy się dużo bardziej pilnować niż mężczyźni i musimy robić szereg rzeczy, których nie robią, których nie robią faceci. Mamy kody w różnych miejscach na to, że możemy Powiedzieć obsłudze na przykład jakiegoś miejsca jakiś kod, który jest ustalony, o którym wiedzą tylko kobiety. Nie będę go oczywiście zdradzać, e, czy ich zdradzać, bo to nie jest jeden kod, e, który na przykład pozwala powiadomić obsługę, że jesteśmy w niebezpieczeństwie i obsługa w sposób e, taki bardzo dyskretny nam tej pomocy udzieli. Czegoś takiego wśród mężczyzn nie ma i myślę, że to jest rzecz, o której warto, warto mówić. Chcę, żeby to też wybrzmiało, że to nie jest tak, że udanie się w społecznie mniej atrakcyjne ciało przed czymkolwiek nas chroni. To znaczy, że to jest tak to jeden do jednego. I nie chcę, żeby absolutnie to wybrzmiało tak, że to ofiara jest czemukolwiek winna. Myślę, że myślę, że nie, nie muszę tego dodawać, ale, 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 może, ale może muszę. Więc to nie jest tak, że to nasz wygląd determinuje to, czy nam się powinna, czy nie powinna stać krzywda. Jest to okropne zjawisko y, obwiniania ofiary i absolutnie, absolutnie się z nim nie zgadzam. Zresztą to też nie zawsze jest tak. Widziałam kiedyś taki post związany z galerią ubrań, w które ubrane były kobiety, które zostały niestety ofiarami przemocy na tle seksualnym. I nie jest wcale tak, że ubiór kobiety jakkolwiek stanowił tutaj jakąś zasadę, bo były to przeróżne ubrania. Ta, ta wystawa oczywiście też miała za zadanie walczyć z tak zwanym victim blamingiem, czyli z tym, że w społeczeństwie wciąż obwinia się kobietę za to, że została, została ofiarą przemocy na tle seksualnym, co jest dla mnie w ogóle, w ogóle absurdalne. I tak jak mówię, ten podcast nie ma jakiejś wielkiej puenty, to znaczy ja nie znam odpowiedzi na pytanie, co zrobić. Bardziej poczułam potrzebę wysłania takiego apelu i mówienia głośno o, o tej sprawie, o tym, że mamy problem z poczuciem bezpieczeństwa i że mamy dostęp do tego bezpieczeństwa jako kobiety mniejszy po prostu, przynajmniej w mojej kobiecej ocenie. I myślę sobie, że tak jak rzucenie w eter tych filmików o tej, tej zamianie ról wywołuje jakąś refleksję, to pomyślałam, że ja też rzucę w eter taki temat, który mam nadzieję do refleksji kogoś skłoni, który też będzie taką przestrzenią do tego, żeby podzielić się swoimi doświadczeniami, swoimi odczuciami, być może swoimi pomysłami, więc będę Wam bardzo wdzięczna za wszelką e, aktywność pod tym podcastem, pod postami na mediach społecznościowych, bo taki post odnośnie tego podcastu również dodam. Może coś wspólnie wymyślimy. To tyle.
Dzięki za y, dosłuchanie do końca tego nieco innego podcastu. Zachęcam też do y, kulturalnej dyskusji. Y, w tym podcaście padło dużo więcej moich własnych przekonań, czy dużo więcej mojego punktu widzenia niż w innych podcastach. Nie jest to podcast typowo edukacyjny z wiedzą opartą na, na, na wiedzy naukowej, więc na to też zwracam uwagę. Z wieloma rzeczami możecie się ze mną nie zgadzać, ale zachęcam do tego, żeby wzajemnie się nie atakować, żeby utrzymać jakąś kulturę wypowiedzi. Więc to tyle z mojej strony. Dzięki za wysłuchanie tego podcastu i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.